A znałeś się ze wszystkimi ludźmi, których spotkałeś tam na planie?
Wiesz co? Tak. Tak, poza gościem z Trials X. Jego jakby, znaczy wiedziałem, kto to był i wiedziałem, co robił, ale jakby personalnie się nigdy nie poznaliśmy, nie podaliśmy sobie ręki. A tak myślę, że wszystkich znałem na planie.
A na planie już rękę sobie podaliście.
No jasne. Oczywiście poznaliśmy się, wiesz. Też fajnie, fajnie, że wiesz, że został jakby zaproszony do tego kawałka i no, bo to jest jakby kawał warszawskiego rapu, nie? Fakt, że oldschoolowego, bardzo, bardzo oldschoolowego, ale tworzył tę muzykę w Warszawie, nie?
A z numerem rozmawiałeś?
Oczywiście, przecież z numerem to ja wiesz, gadam normalnie. Widujemy się często na jakichś imprezach. On nie ma problemu do przychodzenia do klubów w Warszawie, ja też, więc się widujemy.
A jak oceniasz z perspektywy czasu najgłośniejszy beef w historii polskiego hip-hopu, to wiesz, o czym mówię?
To ja nie wiem, który był głośny. O którym mówię.
<laughs> Twój CD.
To był najgłośniejszy, no to już niezłe miano, mam takie koszulki sobie, najgłośniejszy beef. Oczywiście żartuję. Wiesz co, jak oceniam? Oceniam go jako część jakichś tam moich produkcji, dokonań, historii mojej w rapie i tyle, no. Jakby byłem poniekąd zmuszony do tego, ale jako że jestem raperem, musiałem to zrobić i tyle, ale bez jakichś tam, wiesz, już teraz jakby wiesz, nawet trochę jest dla mnie to męczące, jak ludzie to jeszcze tak rozgrzebują i tak naprawdę, bo jakby wiesz, no myślę, że to, co było powiedziane, było powiedziane, z mojej strony się nic nie zmieniło akurat w tym i jakby wiesz, no to nie ma co już się doszukiwać jakiegoś drugiego dna, ani tego odświeżać, no. Że każde słowo musi mieć podtekst i wszystko musi być robione w jakimś kierunku, żeby coś na nowo odświeżyć.
A wiesz, że marketingowo wasz ewentualny wspólny numer to byłby murowany hicior?
No nie wiem, widziałem często na Facebooku ludzie pytają mnie, czy robią kawałek z TD, FM. No wiesz, no powiem ci tak, no jakbym patrzył w tym kierunku, to myślę, że byśmy się zdecydowanie wcześniej pogodzili. Ale że ja patrzę na hip-hop zupełnie przez inne okulary, to mnie to, wiesz, jakby mało interesuje.
Powiem ci, że nawet zanim upubliczniono wytwórnię, w której wydajesz teraz płytę, wszyscy myśleli, że wydasz to w Wielkim Joł.
No widzisz, no, życie zaskakuje, jak to mówią. No myślę, że wiesz, że ani ja bym nie chciał dać wielkim joł, ani oni nie byliby zainteresowani moją płytą, więc to są takie mrzonki.
A jak skomentujesz udział PZ we wspólnym numerze z TD?
Wiesz co, no, ja rozmawiałem z Pawłem osobiście z dwa razy o tym, jakoś świeżo po tym nagraniu. No, niektóre argumenty, które mi przedstawił, wiesz, No, pozostawiam dla siebie. I wiesz, no to jest jakiś jego tam wybór, no. Świadomy, bo umów się, nikt go siłą nie odurzył go narkotykami, nie zaniósł do studia, więc wiesz, więc myślę, że to jest jego świadomy wybór, wiedział, co robi i zrobił to w jakimś celu, no. Myślę między innymi też, żeby odciąć się właśnie od ciągłych zarzutów, czy będzie beef, czy będzie kolejny kawałek, a czy ten kawałek to jest nie przypadkiem diss na kogoś i tak dalej, no. Paweł był pewnie bardziej zmęczony, bo też jest bardziej popularny i tak dalej, i tak dalej, więc myślę, że jakby tego trochę męczyło i dlatego to zrobił. Ale myślę, że on już udzielał też mnóstwo wywiadów, bo wielu ludzi od razu mu zarzuciło, że to jest, wiesz, że to jest coś nie tak, no. W pierwszej chwili też tak myślałem, porozmawialiśmy sobie, wyjaśniliśmy jakoś to, no ale mówię, to już zostawię między nami niektóre argumenty, które padły.
Zakończmy może temat przeszłości i przejdźmy do tematu głównego naszej rozmowy, czyli twojej najnowszej płyty Dorosłem do Rapu. Powiedz mi, czy tą płytę powinniśmy traktować jako koncept album?
Wiesz co? Myślę, że tak, no.
Wydaje mi się, że wszystkie elementy, które się stworzyły, że nie ma tam niczego przypadkowego, że oprawa graficzna, goście, producenci stanowią jedną całość, prawda?
Tak jest. Tak chciałem też, wiesz, zeszła płyta też była mocno spójna, chociaż w jakim... No nie, teraz to trochę cię oszukałem. Nie była mocno spójna, była tylko lekko spójna i tam było za dużo takich właśnie trochę rozjazdów, że tu chciałem to zrobić, tu chciałem to zrobić i wszystko mi się mieszało i wiesz, i efekt był na zeszłej płycie taki nie do końca, no wiesz, no zawsze jestem niezadowolony po jakimś czasie z każdej rzeczy, więc to nie chodzi o to, żeby krytykować zeszłą rzecz, a chwalić obecną, bo tą będę za jakiś czas też pewnie wynajdę jakieś minusy, bo jestem w miarę krytyczny wobec siebie i tego, co robię i w ogóle, no, swoich produkcji, więc tak, no na razie jestem jak najbardziej zadowolony z tego, staraliśmy się, tak jak już podkreśliłeś, wiesz, zrobić też bardzo oszczędną w formie i czystą okładkę i nie chciałem, żeby to była za długa płyta, jakby to był świadomy zamysł, nie tego, że musiałem ją zrobić, że nie miałem już bitów, ale musiałem ją zrobić za miesiąc, ani gości też była bardzo świadoma, bo wiedziałem, że będzie krótka, więc chciałem maksymalnie tam określoną ilość gości do po dwóch chciałem ich w kawałku, albo jeszcze jeśli bym chciał z kimś zagrać, to do kogoś bym dodał do kawałka, ale raczej zakładałem, że będzie po dwóch w kawałku. No i co, no i tematycznie też myślę, że się całkiem trzyma, no. Wiadomo, że są kawałki, no, bo trzeba unikać monotonii na płycie, ale spójność jest potrzebna.
W branży od kilku lat krąży slogan, że wyrasta się z rapu. Ty z kolei dorosłeś do rapu. Powiedz, jaka jest geneza tego tytułu?
No, ona jest napisana tutaj w propsach, więc jak ktoś będzie miał płytę, to ją dokładnie przeczyta. A są to słowa, które zostały do mnie skierowane kiedyś, po prostu przy czymś tam i przy jakiejś okazji, nie wiem, rozmowy o czymś. Znaczy o muzyce, ale w jakimś tam kontekście. I nie wiem, to było po nagraniu dwóch kawałków i sobie tak myślę, kurczę, to jest zajebisty tytuł na płytę, bo taka jest prawda, wiesz, że jakby zupełnie inaczej patrzę na wiele, wiele, wiele rzeczy i na pewno nie wyrosłem. Na razie dorosłem. Dalej idziemy do przodu.
Eldo po premierze Eterni w jednym z wywiadów stwierdził, że uważa, że był za młody na nagranie w tych wszystkich wcześniejszych płyt i na głoszenie ideałów czy treści, które tam głosił. Jak było u ciebie? Uważasz, że byłeś za młody do tej pory, żeby nagrywać muzykę?
Za młody na legalne wydawanie płyt, moim zdaniem.
Myślisz, że powinieneś dopiero wyjść z podziemia?
No, z podziemia może nie, ale wiesz, jakby myślę, że jakby za wcześnie też to przyszło, nie? Przez to, że tak jak mówisz, no przy pierwszym płomieniu naprawdę, wiesz, wiedziałem, co się dzieje wokół mnie, a nie o co tak naprawdę chodzi i wiesz, i miotały mną różne emocje i zajawki, wszystko. Myślę, że też, no, myślę, że trzeba do niektórych treści dojrzeć, a z niektórych też wyrosnąć, ale nie wyrosnąć z muzyki, tylko wyrosnąć z niektórych rzeczy. Więc myślę, że tak, no. Myślę, że tu bym się z Leszkiem zgodził.
Na płycie się znalazło finalnie 13 konkretnych jointów. Jak wyglądał dobór tematów na album? Miałeś z góry ustaloną koncepcję, czy to wychodziło w praniu?
Wiesz co, chciałem na pewno bardziej treściwe numery pisać na tą płytę, unikając jakichś tam banalnych tematów, fajnych tekstów, ale banalnych tematów na przykład i tak dalej, i tak dalej. I przede wszystkim skupiałem się mocno na treści. Nie miałem jakiejś obranej drogi, że muszę napisać na taki, taki temat. On zazwyczaj się zbiera się przez jakiś czas, dłuższy, krótszy, zbiera się we mnie to, co chcę napisać i bardzo często zapisuję krótkie sobie tam w jakimś moim zeszycie krótkie 2 słowa, 3 słowa, 5 słów, które później albo są tytułem, albo jakoś ewoluują do jakiegoś tytułu. I je po prostu zbieram. No. Nawet teraz tak jest, tak naprawdę, mimo że jestem świeżo po zamknięciu tej płyty, ale mam dużo dobrej energii. Nie wiem, czy to jest to opolskie powietrze, czy od czego to zależy, ale jakby już mam też jakieś rzeczy, które chcę powiedzieć.
Wstydzisz się swojej wcześniejszej zajawki na Bounce?
Nie, no nie, to nie ma się co wstydzić, wiesz, no. To,
Po prostu mam wrażenie, że tutaj na tej płycie dość krytycznie odnosisz się do swoich, nie wiem, wcześniejszych dokonań, że jest taka stop klatka, zaczynam od nowa.
ale, ale to nie jest wstyd, nie? To jest jakby powiedzenie, że okej, było, minęło i nie jestem do końca z tego zadowolony, ale nie będę nigdy, nigdy mówił, że to się nie wydarzyło, że tego nie robiliśmy albo tego nie nagrywaliśmy i tak dalej, no.
naturalna kolej rzeczy, no. Jedni się bawili tak, a my się bawiliśmy nagrywając płyty, no.
Blat jest chyba ponadczasowym klasykiem, prawda? Bo to do tej pory jest grane masowo.
Podobno tak, no. No powiem ci, że jak jeżdżę, jakieś gram koncerty, to fajnie się sprawdza. Miło mi, że to jest taki kawałek właśnie, jak mówisz, który ma już swoje lata. Nie wiem, że niedługo może to będzie dekada tego singla. No więc fajnie, że ktoś po 10 latach, wiesz, pamięta i że udało nam się nagrać taki kawałek, który, wiesz, pozostał w pamięci ludzi, nie? Nawet tych młodszych słuchaczy, którzy pewnie dopiero go poznali, jak miał już swoje lata.
Płyta została zrealizowana na bitach całkowicie nowych producentów. Czy ma to zagwarantować świeżość przy założonym powrocie do korzeni?
Wiesz co? Nie, ja jakoś zawsze w trakcie płyty po prostu kontaktuję się z ludźmi, z którymi gadałem, albo dopiero nawiązujemy jakieś znajomości, albo słucham rzeczy, znaczy usłyszę jakieś rzeczy, które mi się podobają i wiesz, jakby normalnie się po prostu odzywam do tych ludzi, bo to jest chyba normalna reakcja, jak czyjaś produkcja ci się podoba, no to fajnie jest poznać się i powiedzieć, że fajnie było coś zrobić. Jeśli jest dobra reakcja z drugiej strony, no to wtedy człowiek czuje, że to jest to i możemy zrobić coś fajnego. No i w przypadku tej płyty tak było. Tak było, jestem zadowolony ze wszystkich kawałków od A do Z, nie ma żadnego zapychacza, nie ma żadnych skitów ani innych rzeczy. Więc tak, tutaj dobór producentów był po prostu po kolei sobie dogadywaliśmy się, robiliśmy, no, Złote Twarze jakby było od początku, więc jest też najwięcej, ale oni też największe jakby mi cały czas dostarczali pokłady nowych podkładów, że tak powiem.
Złote Twarze to chyba taki nowy White House, prawda?
Nie wiem, no życzę chłopakom jak najlepiej, bo jeśli nie u mnie, no to można sprawdzić ich płytę z gościem, który się nazywa Haju, tak?
Tak, między świat.
Dokładnie, no więc wiesz, no to też jest zajebisty rap i zajebista produkcja i tak dalej. U mnie wydaje mi się, że też już są jakiś krok dalej, są coś robią jeszcze więcej i tak dalej, więc fajnie, no życzę im jak najlepiej i myślę, że to na pewno nie jest koniec. Na pewno zrobimy coś razem i czy będzie to jeszcze jeden kawałek, czy pół kolejnej płyty, to nie wiem, ale na pewno będziemy działać, bo jest dobra muzyczna chemia, no.
Mówiłeś przed chwilą o przełomie w tekstach. Płyta jest, wiadomo, dużo bardziej treściwa niż poprzednie. Przedstawiasz się na niej jako świadomy człowiek. Skąd krytyka konsumpcjonizmu w numerze Apetyt? Stajesz w opozycji do tego całego syfu, który rządzi dzisiejszym światem?
No wiesz, już bez, znaczy to nie całkowitego jakby, bo wiesz, bo też jem czasem w fast foodach i chcę mieć nowszy telefon, żeby miał więcej funkcji, żeby mógł coś na nim robić, ale no chodzi, wiesz, o taki świński pęd, nie? To jest bardzo mocno dla mnie przynajmniej widoczny w Warszawie, no i nawet wśród moich niektórych znajomych, których znałem wiele, wiele lat i jakby życie Dorosłe życie ich chyba przerosło i jakby możliwość zarabiania zbyt dużych pieniędzy na swój wiek i na swoje możliwości jakby ich pochłania. No jeśli wiesz, jeśli jakby głównym celem młodego człowieka jest to, żeby wiesz, żeby pójść do knajpy, nie wiem, się nawciągać, pójść do burdelu, do klubu i nie wiem, i wziąć nowy samochód w leasing, no to nie jest nic dla mnie ciekawego. No ja jakby staram się wyznawać jakieś wyższe wartości i jakby dbać o ludzi, przyjaciół, uczucia, pieniądze są, wiesz, są ich, nie ma, są, jest fajnie, nie ma ich, jest okej.
A numer Farbowane lisy należy traktować jako przytyk w nos dla konkretnych osób, czy też może jest to krytyka po prostu zjawiska?
To jest kawałek taki raczej, no myślę, że niektórzy mogą go odnieść do siebie.
Jędker?
A nie, Jędker to wiesz, Jędker co nagrywa teraz?
Blisko.
To ja nie znam się na disco, to ja nie mogę nic powiedzieć. <laughs> A co? Nie, no myślę, że wiesz, no, to jakby nie tylko na płaszczyźnie, nie tylko na płaszczyźnie rapu, nie tylko na płaszczyźnie muzyki należy traktować ten numer. Myślę, że każdy ma tam w swoim otoczeniu jakieś osoby, które robią, wiesz, no, coś w cudzysłowie pod publikę nawet, jeśli nawet nie chodzi o muzykę, chodzi o zwykłą pracę albo jakieś przyjaźnie, albo o codzienne relacje międzyludzkie, no to na pewno są przyfarbowane grzywy.